Cześć! To ja. Jeśli dobrze się znamy, to nie muszę ci mówić, że dzisiaj znowu zaspałam, bo <laughs> cóż, robię to każdego dnia. Ale nawet jeśli nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy, mogę się założyć, że nasze życie jest dość podobne. Ja też muszę wstać i ogarnąć się z samego rana, mimo że naprawdę wolałabym zostać dłużej w łóżku. Tak jak ty piję kawę i lubię jeść pizzę, pracuję, oddycham, gadam, spaceruję, słucham muzyki i spotykam się z przyjaciółmi. <laughs> Może słyszałeś mnie kiedyś, jak trochę za głośno się śmiałam, albo widziałeś mnie w autobusie, ale tak naprawdę nie wiesz, kim jestem. <laughs> Nie myśl, że jestem na ciebie zła albo coś. Wielu ludzi w ogóle mnie nie zna. Tylko że czasem mam wrażenie, że sama nic o sobie nie wiem. Co widzisz, kiedy zamykasz oczy? Tak, wiem, że robi się ciemno, ale jest różnica między ciemnością, która pojawia się i znika wraz z ruchem twoich powiek, a tą, która zostaje z tobą przez dłuższy czas. Wstajesz rano, rozpoczynając nowy dzień, ale czujesz, jakbyś to wcale nie ty dzisiaj żył. Każdy twój ruch wydaje się nie mieć sensu i powoli zaczynasz zastanawiać się, dlaczego w ogóle wstałeś dzisiaj z łóżka. Nie pierwszy raz czujesz się w ten sposób, więc jak zawsze idziesz dalej z myślą, że w końcu ci przejdzie, ale nie przechodzi. Twój dzień wygląda jak każdy inny, z tą małą różnicą, że nie czujesz niczego. Odkładasz każde zadanie na później, najdrobniejsze rzeczy denerwują cię do granic, a każdy ruch jakoś boli, mimo że fizycznie nic ci nie dolega. Wiesz, że świat nie pozwoli ci na chwilę słabości, więc nakładasz maskę i starasz się nie tracić ducha, ale coraz gorzej sobie radzisz. Nie chcesz, żeby ktoś zobaczył cię pozbawionego sił, więc zaczynasz ignorować swoją rodzinę i przyjaciół i coraz bardziej się od nich oddalasz. Wiesz, że będą szukać w tobie tego zawsze uśmiechniętego i pełnego siły człowieka, ale ty nie pamiętasz już, jak to jest nim być. Zastanawiasz się, gdzie zniknęła radość kiedyś płynąca z tak wielu rzeczy. Czujesz jedną wielką nicość, powoli rozchodzącą się po twoim ciele, ale nie masz pojęcia, jak wypełnić tę pustkę. Wszystko straciło sens. Każda minuta jest taka sama. Cała satysfakcja zniknęła. Jak to możliwe, że pustka tak bardzo ciąży na duszy? Nagle najprostsze zadania stały się wyzwaniem. Wszystko jest takie trudne. Czujesz, że twoje serce przestałoby pracować, gdybyś po cichu nie szeptał do niego bij, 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 a płuca nie potrafiłyby oddychać bez twoich dyskretnych instrukcji. To wszystko tak bardzo cię męczy, że jedyne czego chcesz to zasnąć, zniknąć, tak żeby nikt cię nie szukał. Ale co jeśli jedyne czego potrzebujesz, to żeby ktoś cię w tym wszystkim odnalazł?
Twój zły dzień ciągnie się w nieskończoność. Przytłaczające uczucie bezsilności sprawia, że zapadasz się coraz głębiej i głębiej, ale kiedy ktoś pyta, co u ciebie, zawsze mówisz okej, okej, okej i okej. Nawet jeśli wcale tak nie jest. I tutaj jest moment, w którym muszę zadać naprawdę bardzo ważne pytanie. Co do diabła stało się z tym światem? No bo wiecie, cały czas próbujemy uczynić życie lepszym. Łagodzimy konflikty, wymyślamy nowe technologie, rozwiązujemy ogólnoświatowe problemy, a nawet wysłaliśmy Teslę w kosmos. Uczymy się osiągać, wygrywać, zdobywać, a uczucia? Kto przejmuje się uczuciami, kiedy świat żyje coraz szybciej i szybciej, a ty musisz za nim nadążać? Wszyscy oczekują od nas, że będziemy silni. Ale co jeśli czasem bycie silnym nie wystarcza? Zaniedbaliśmy temat zdrowia psychicznego. Naukowcy wciąż nie znaleźli skutecznego leku na żadną z chorób psychicznych, ale od dawna wiadomo, że nawet zwykła rozmowa może wiele zmienić. Wierzcie mi, zawsze jest ktoś, kto was wysłucha. Albo specjalista, albo ktoś bliski. To jedyny sposób, aby zadbać o samych siebie, o nasze marzenia i naszą przyszłość. W takim razie, dlaczego nie rozmawiamy? Kim jestem? Mów mi Kama.